W auli Urzędu Wojewódzkiego spotkali się samorządowcy i przedstawiciele różnych środowisk. W tym dniu wszyscy mogli zapomnieć o wszelkich podziałach. Były świąteczne życzenia, tarnowscy harcerze przekazali wszystkim betlejemskie światło pokoju, biskup tarnowski poświęcił opłatki i udzielił zebranym błogosławieństwa.
Chciałbym wszystkim mieszkańcom Tarnowa, wszystkim mieszkańcom subregionu tarnowskiego złożyć najlepsze, gorące, takie płynące z wnętrza życzenia spokoju na święta, zdrowia, wszystkiego, co niesie dobra nowina. Ona przyszła do nas bardzo dawno, ale przecież niesie się, jest wśród nas, ciągle jest obecna. A więc życzę Państwu, aby przyszłość była szczęśliwa, aby można było realizować własne marzenia i aby Państwu nigdy nie brakowało ludzkiej życzliwości. Wszystkiego dobrego.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.